Dzień dobry. Choć nieco odmieniona i dawno niewidziana, to w starej roli niezmiernie miło mi Państwa zaprosić na sto piąty już odcinek Ekspresu Międzychodzkiego. Kinga Witt, zaczynamy! Nowy most na Warcie w końcu został otwarty.
Na tę chwilę czekaliśmy długo. Zdecydowanie za długo, ale ostatecznie się udało i od końca czerwca możemy cieszyć się uruchomieniem nowej przeprawy na Warcie. Otwarcie nowego mostu odciążyło między innymi ulicę Czynu sześćsetlecia czy jednokierunkową siedemnastego stycznia, zwłaszcza skrzyżowanie z ulicą Marszałka Piłsudskiego. Sprawa mostu nie jest jednak zakończona. Pozostaje jeszcze rozbiórka starej konstrukcji. Wówczas nastąpi oficjalne otwarcie.
Za nami Sierakowskie Dni Rybackie Wielkie Branie dwa tysiące dziewiętnaście.
No chodź, aj są i nie mów, że nie wypa, żyjecie!
Panie dyrektorze, kolejne wielkie branie w Sierakowie. Dlaczego w tym roku warto przyjechać?
No myślę, że tradycyjnie jak co roku, wiele imprez i oczywiście otoczka, e, która towarzyszy Wielkiemu Braniu. Jeżeli chodzi o artystów, no to w dniu dzisiejszym Gwiazda Wieczoru Michał Szpak. Jutro bawimy się z Czadomenem i z zespołem Tabu. Myślę, że oczywiście nie, nie należy zapominać o naszych lokalnych zespołach i muzykach przede wszystkim. Dzisiaj na scenie właśnie w tej chwili prezentuje się wychowanek sierakowski i grał w orkiestrze sierakowskiej, teraz występuje w zespole, w zespole Bibo Beat i Jan Adamczewski.
Skąd ta otoczka rybna, rybacka się tutaj wzięła u Państwa?
No skąd się wzięła? Myślę, że, że to się wzięła z regionu, w którym się znajdujemy. Sporo gospodarstw rybackich i przede wszystkim jezior, kraina stu jezior, bo tak, tak potocznie się nazywamy. No i oczywiście tradycja szkoły rybackiej, najstarszej szkoły rybackiej w Polsce.
Most otwarto, ale promem w Zatomiu nie przepłyniemy. Przeprawa została tymczasowo zamknięta dla ruchu samochodowego.
Powodem jest niski poziom wody w Warcie, najniższy od lat. Obecnie międzychodzki wodowskaz wskazuje wartość około sześćdziesięciu pięciu centymetrów, dlatego przewożenie samochodów jest niemożliwe. Rzeka musi przybrać jeszcze około czterdziestu centymetrów, aby prom nie przecierał dna. Dla porównania, poziom wody na Warcie w Poznaniu wynosi sto dwadzieścia dwa centymetry. Dla Ekspresu Międzychodzkiego Kinga Witt.
W minionych tygodniach gorąco było nie tylko na dworze, ale i na Facebooku. Wszystko przez konflikt międzychodzkich samorządowców. Zainteresowanych odsyłamy do materiału Kacpra Wita z Polskiego Radia Poznań. Link do materiału znajduje się w opisie. Na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny Express już za dwa tygodnie. Do zobaczenia.